Znajdujemy się w gospodarstwie rolnym Mąkowarsko, gmina Koronowo, powiat Bydgoszcz. Susza, tak jak w całym, przy większości na powierzchni kraju, dotknęła również nas, gdzie plony zbóż sięgają mniej około 30%. Żniwa rozpoczęliśmy 1 sierpnia. Zakończymy 10-11 sierpnia. Miałem do zbioru pszenicę ozimą 230 hektarów i pszenżyta 50 hektarów. Gro z tych zbóż pszenżyto całość sprzedaję jako materiał siewny i 100 hektarów również pszenicy ozimej sprzedaję jako materiał siewny dla firm handlujących. No, plony są niższe niż w latach poprzednich, chociaż jak na ten rok to też są zadowalające w miarę, bo pszenicę uzyskujemy 60 kwintali z hektara, pszenżyta 65 kwintali, no ale w związku z tym, że zima była bardzo lekka, zboża nie wymarzły, zielone liście zostały do samej wiosny i przez całą zimę były, dlatego spodziewaliśmy się plonów w granicach 80 kwintali z hektara. Dzięki chemii, dzięki nawożeniu dobremu, dzięki opryskom na choroby grzybowe, taki plon powinniśmy około 80 kwintali uzyskać. A w tym roku jest plon niższy. Gleby mamy w Mąkowarsku mozaikowe od 6 klasy do 4A, 4B. Najgorzej właśnie było w związku z brakiem deszczu w maju i czerwcu na tych glebach słabych, gdzie normalnie przy rzepaku na przykład kwiaty zasychały, nie wytwarzając łuszczyn, a przy zbożach zasychały kłosy i ziarko nawet zasychało, które w stadium takim mleczno-woskowym, nie wykształcając pełnego ziarna. Plony najniższe właśnie na tych działkach, na glebach, gdzie żwirowatych glebach, bo na przykład na takiej działce 28-hektarowej pszenicy, która gleba jest znaczy działka położona jest na takiej, w niższym położeniu jest, to plon dał nawet 80 kwintali pszenicy z jednego hektara, ale na innych to jest o wiele, wiele, wiele mniej.